Tę uroczystość Wszystkich Świętych, drodzy bracia i siostry, Słowo Boże mówi nam o świętości. Ale już to samo słowo świętość trochę nas odstrasza. Wydaje nam się, że świętość nie jest dla nas. Co więcej, mówi się w języku polskim, przecież nie jestem święty. A tymczasem wszyscy jesteśmy powołani do świętości. Święci to nie są ludzie oddzieleni od nas, to nie są ludzie, którzy są jakimiś wyjątkami, którzy są wyjątkowo mocni, gdy chodzi o siłę woli czy o inne cechy. To są ludzie słabi jak wszyscy. Już z tym słowem świętość, jeśli spojrzeć na historię tego słowa, na tę najbardziej odległą historię tego słowa sprzed tysiącleci, widać, jak człowiek miał z nią problem, jak na tym słowie świętość położył się cień grzechu pierworodnego. Co ciekawe, to słowo świętość, tak jak go śledzimy w Starym Testamencie sprzed tysięcy lat, nie pochodzi nawet z języka hebrajskiego. Pochodzi z języka kananejskiego, z języka, którego używali poganie, nie Żydzi, i oznaczało coś odłączonego, coś przeklętego, tabu, coś, do czego nie ma się dostępu, co jest samo w sobie straszne. I widzimy w historii zbawienia, jak Pan Bóg zmieniał znaczenie tego słowa poprzez swoje objawienie. Rzeczywiście w Starym Testamencie na początku świętość jawi się właśnie z tymi konnotacjami, jako coś groźnego, coś niedostępnego, ale z czasem widać, jak Pan Bóg przybliża się do swojego ludu, jak objawia się mu i pokazuje mu, że świętość to nie jest coś strasznego, że świętość pragnie się do nich zbliżyć, bo świętość tak naprawdę to natura Boga. Izraelici też na początku Boga się bali, ale Pan Bóg objawiał im się jako ten, który się o nich troszczy, który wyprowadza ich z Egiptu, prowadzi przez pustynię, daje im wolność, tworzy z nich naród, naród, którym się opiekuje. Co więcej, ten naród swój, ten lud nazywa świętym. Naród, lud izraelski staje się święty.
I już tam widać, że ta świętość jest darem, że ona jest Bożym wybraniem, że nie jest czymś, co człowiek sam sobie buduje, że Bóg dzieli się ze swoim ludem swoją świętością. Ale Izrael w Starym Testamencie jeszcze nie rozumie do końca, na czym polega istota Boga. To się objawia w całej pełni dopiero w Nowym Testamencie. I widzimy to w, nasz, w tych czytaniach, które otrzymujemy na tę uroczystość Wszystkich Świętych. Już w pierwszym czytaniu jest mowa o tym, że ci, którzy są święci, którzy są w niebie, którzy są w Chrystusie, obmyli swe szaty i wybielili je we krwi baranka. Te białe szaty, które są znakiem świętości, one nie zostały wybielone przez świętych jakimiś ludzkimi metodami. Je wybieliła krew baranka. Świętość przychodzi do nas przez Jezusa Chrystusa. Świętość, ta natura Boga objawia się w pełni właśnie w Nim. I Pan Bóg do tej świętości nas prowadzi. Do tego daru. Być świętym to nie znaczy być człowiekiem o niesamowicie silnej woli, człowiekiem, który dokonuje rzeczy nadludzkich swoimi siłami, no bo nie jest w stanie tego dokonać. Być świętym to w gruncie rzeczy otworzyć się na dar Boży. Widzimy to w drugim czytaniu. Mówi święty Jan w swoim pierwszym liście, w tym samym liście, gdzie aż dwa razy powtórzy tę najpiękniejszą z prawd, tę prawdę, która odsłania w pełni naturę Boga. Dwa razy to powie apostoł Jan w swoim pierwszym liście, że Bóg jest miłością, że Bóg jest agape, że nie jest jakąkolwiek miłością, że jest tą miłością, która oddaje swoje życie za drugich, tą miłością objawioną w Jezusie Chrystusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. Mówi święty Jan, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Co to znaczy, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy? To znaczy, że uczestniczymy w naturze Boga, w Jego świętości.
I więcej, mówi, że staniemy się do Niego podobni. To znaczy, właśnie, staniemy się świętymi, podobni do Boga. Na tym polega świętość, na upodobnieniu się do Pana Boga. Owszem, potrzebny jest i nasz wysiłek, przede wszystkim to, abyśmy Panu Bogu dali czas w naszym życiu, by On mógł nas przekształcać na swoje podobieństwo, aby mógł przemieniać nas. Dlatego jest w świętości rzeczą tak niesłychanie ważną modlitwa. A modlitwa to jest czas dawany Panu Bogu. Nie można stać się świętym bez modlitwy. Nie można stać się świętym bez tego otwarcia serca i duszy naszej na Pana Boga, aby On mógł w nas działać. To prawda, Pan Bóg jest wszechmocny, może wszystko, ale można by powiedzieć, jednej rzeczy nie może. Nie może sprawić, żebyśmy stawali się miłością na Jego podobieństwo, bo miłość jest wolnym darem. Miłość płynie z wolności. Pan Bóg dał nam wolność, czyniąc jakby taką przestrzeń w swojej wszechmocy, w której On jakby nie był wszechmocny. Owszem, jest i tu wszechmocny, ale można by powiedzieć, rezygnuje ze swej wszechmocy, abyśmy się mogli rozwijać, abyśmy się mogli do Niego upodabniać, abyśmy się stawali świętymi. I w tej przestrzeni, która jest naszą wolnością, kieruje do nas swoje słowo, abyśmy Mu zawierzyli, abyśmy się napełniali Jego miłością. Dlatego wczoraj w niedzielę słyszeliśmy to pierwsze i najważniejsze przykazanie, które jest owszem przykazaniem miłości, ale tak naprawdę jest obietnicą. I co ciekawe, to przykazanie miłości Boga i bliźniego zaczyna się od słowa słuchaj, słuchaj Izraelu, to znaczy otwórz się cały na moje słowo, otwórz się cały na moje objawienie, otwórz się cały na to słowo, którym jest mój Syn Jezus Chrystus. Przyjmij je, słuchaj, napełniaj się nim i wtedy będziesz miłował Pana Boga swego. Zobaczcie, to przykazanie tak naprawdę nie jest nakazem. Ono jest sformułowane w czasie przyszłym.
Ono jest obietnicą. Jeśli ty dasz przestrzeń Panu Bogu w swoim życiu, tak jak On tobie daje przestrzeń wolności, byś stawał się miłością, jeśli ty dajesz Mu przestrzeń w swoim życiu w postaci czasu, w postaci właśnie tego słuchania Jego słowa, w postaci modlitwy przede wszystkim tym słowem, to On będzie cię przemieniał, spełni swoją obietnicę, uczyni cię człowiekiem świętym. To jest przede wszystkim Jego praca, Jego trud. To jest przede wszystkim trud Jezusa Chrystusa, aż po krzyż, aż po Jego śmierć na krzyżu, abyśmy ten dar mogli otrzymać. Nasz wysiłek cały polega na tym, jeszcze raz to powtórzę, abyśmy się otwarli i ten dar przyjęli. Bo też i ta Ewangelia, którą czytamy w uroczystość Wszystkich Świętych, te osiem błogosławieństw, to też jest dar. Bo jak powiedział Jan Paweł drugi na Górze Błogosławieństw do młodych, którzy się tam zebrali w Ziemi Świętej, błogosławieństwami jest przede wszystkim Jezus Chrystus. To w Nim te błogosławieństwa się zrealizowały. I to dzięki Niemu mogą się w nas zrealizować. W tej mierze, w jakiej my się Nim napełnimy. Bo jakby powiedzieć, definicją świętości w Nowym Testamencie jest to, co mówi święty Paweł. Teraz już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. I do tego Pan Bóg pragnie nas prowadzić. Tym pragnie nas obdarować swoim Synem Jezusem Chrystusem, aby On żył w nas i abyśmy żyli pełnią Jego życia, uczestniczyli w tym życiu już tu na ziemi, a kiedyś w całej pełni w niebie. Amen.